Dzisiaj kolejny dzień poszukiwań. Lecę do chłopaków, wysłali mi zdjęcia, wychodzą jakieś fajne elementy, wygląda jak spust od karabinu. Na pewno jakieś elementy już tutaj znajdujące się w kabinie pilota, więc no mega, mega się to zapowiada, także lecę do chłopaków, zobaczymy jak tam prace wyglądają i co więcej uda się dzisiaj wyciągnąć.
Trzyma
A ja więcej, wiesz, łopatą wkopię słupków niż tam drzwi.
Sama własnoręcznie gniotła, jak Słowianka. <laughs>
Kto chce kawy, nie
No ja chyba sobie na stałe, kiedyś miałem, ale przestałem na ryby jeździć.
Wcześniej ty podpisałeś?
Podpisałem.
A, już podpisałeś.
Już idę.
Nie, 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 nie. Najpierw trzeba zrobić te pole.
A?
Później kawa.
Zapozuj z patentem, kurde, wiesz, bo to jest, muszę patentować, nie?
To jest, wiesz...
To jest coś od czegoś.
Napływa do źródełka, zaraz wybierają cały czas. Cały czas, kurwa, napływa.
Wypiłem z taryfiarzem i o 8 się zakończy mój sylwester. Dobrze, że jesteś człowiekiem.
Bo tam jakby wiesz, bym wlazł, tam pod dół podwiązał.
Dobrze, że jesteś człowiekiem, a nie busem, to uspokój to.
Pancerz,
Z tej strony
pancerz samolotu.
Tu mam, widzisz?
Weź sztychówko i podwadzisz, nie?
To jak tu pancerz, to on już tutaj rył.
Tu, tu Grzesiek, tu.
Zobacz.
Ale tutaj weź. Zobacz, o, czekaj, czekaj, no bo podwadzę. Kurwa, w tartaku lecimy.
Nie, guma. A nie, sklejka. Odchudzanie materiału, zobacz, bo to jest, masz kilka warstw drewna i to jest ponawiercane, żeby lżejsze było.
Aluminium.
No zobacz, o, widzisz? Spójrz się. To jest
No dobra, konkret tylko.
odchudzanie sklejki, żeby lżejsza była.
Wiesz co?
A żeby miała swoją stabilność, tak?
Proszę.
Mam to siatkę taką, ma milimetrowe ostrze, 2 mm.
Kurwa.
Ramę, żeby ramę włożyć, dopiero komplet ramy, nie?
Nóż szpadel tak poniewieramy.
No nie, no żyła jest, kurwa, no.
A silnik to może być dużo dalej.
Zaczynamy kolejny dzień poszukiwań wraków samolotu. Dzisiaj trochę inny dzień niż wszystkie pozostałe, a to dlatego, że mamy małą imprezę związaną właśnie z przyjazdem ludzi z wygranych voucherów. Akcja była organizowana kilka tygodni temu w związku ze zbiórką pieniążków na operację Marka. No i dzisiaj jakby goszczą u nas zwycięzcy tychże voucherów. Voucher generalnie daje możliwość właśnie udziału, dniowego udziału w poszukiwaniach razem z nami. Także przygotowaliśmy mały tutaj taki piknik. Są kiełbaski, jest grochówka, także myślę, że będziemy dobrze się bawić. No a przede wszystkim zobaczymy, co dzisiaj wyjdzie, także na pewno będziecie informowani na bieżąco. Dobra, chwilowa przerwa, także bierzemy się za jedzenie, czekam aż chłopaki zejdą z terenu i działamy dalej.
To wiesz, faceci przyszli oglądać samoloty, dziewczyny Toma Cruise'a, nie?
Co?
Sporo ludzi przyjeżdżało, nie? Tam wiadrami całymi nosili te karasie.
Dokopaliśmy się już do tych elementów, które zalegają głębiej i są dużo większe niż te, które wyciągaliśmy do tej pory. Dlatego wydaje nam się, że bez zaangażowania tutaj jakiegoś ciężkiego sprzętu ciężko będzie nam cokolwiek wydobyć. Możecie być jedynie pewni, że na pewno tego tematu nie zostawimy i będziecie wiedzieć, co tam zalega w ziemi i co jeszcze uda się znaleźć. Trzymajcie się, cześć!